Siema wszystkich, dzisiaj nowe auto, które jeszcze u nas nie było. Tesla Model S osiemdziesiąt pięć. Do wymiany mamy łączniki. Łączniki do wymiany będą. Dwa łączniki prawe, lewe. Nie pamiętam już. Ale zobaczcie, jakie są pokręcone fajnie. Takie, takie zakręcone. O. Przednie to są. Także wymienimy łączniki i, i zobaczycie, jak wymienia się żarówkę ksenonową w Tesli. A jakie żarówki idą, to już Wam mówię. Gdzie je położyłem? D, D, D osiem S? Tak, D osiem S. O, tam leżą. No, dobrze pamiętałem. A takie żarówki do, do Tesli S się montuje. D osiem S. Także zobaczycie wszystko. No, my musimy podnieść autko. Nie ma akurat tutaj jak modusu, bo gdyby był, gdyby był na luftfairingach, czyli tak na tych poduchach, to by trzeba było tam system podnośnika mu włączyć, ale on ma normalne sprężyny, jak widać. Także nie, nie trzeba nic z tym robić. Dobra, ściągamy koła, bierzemy się, a, bierzemy się za załączniki, a później zobaczycie, jak wymienić te ksenony. No i dobra, koło mamy ściągnięte. Łącznik jest tu schowany. Także odkręcamy go tutaj, tutaj i zobaczymy. O, widzicie? Czyli biała, biała naklejka to jest prawy, a żółta to lewy. Także tak, tak oni to w Tesli rozpoznają. No i rocznikowo też się różnią jakoś tam wygięciem. Nie wnikam czym. W każdym razie tak to wygląda. Dobra, także tak, luzujecie klipsy, żeby nadkole poluzow- yy, odciągnąć. Trochę ich jest.
No, pokazuje nam się wieko i mamy ksenonka. Także tędy się dostaniecie bez problemu. Przykręcamy, zaraz wszystko powiemy. W prawo albo w lewo, już nie pamiętam. Od dołu, tak jak widzicie, trzeba też odkręcić. I wyrzucimy tak, żeby tam nie kombinować za dużo.
Jakaś linka.
A to jest tylko na zaczaskach, to weź tutaj. Tutaj jest lin, nie wiadomo po co ta linka tak naprawdę.
Awaryjna.
Chyba żeby nie odpadło, nie? Tak jak mi się w Toyocie kiedyś zawinęło, ty przy stu pięćdziesięciu jak mi zawinęło pod koło, to tylko huk był. No jakbyście chcieli kiedyś chłodnicę wymieniać czy coś, to już też tutaj wiecie, gdzie jest to. O! Się zakurzyło. A nie tak dawno zamiatałem. Cześć, zobaczymy. O, widzicie? Takie zmocowanie. Dobra, słuchajcie, to żeby to otworzyć, to widzicie tutaj to. Weź przesuń, żeby było widać. To jest pozycja otwarta. Czyli w samochodzie to siedzi tak. I musicie przesunąć to, jak jest żarówka tak, czyli w lewą stronę musicie przesunąć i wtedy wychodzi. I cały bajer na tym polega. No, to tyle z wymiany ksenona, nie będziemy przedłużać. A w drugą stronę to już wiecie, jak postępować, nie? To do następnego.